Adepcie, żeby zostać moim uczniem, musisz wykonać zadanie. Zabić mojego nemezis, Rexara.
Dobrze, zrobię to, mistrzu.
Muszę mu pomóc, ale najpierw muszę przygotować nową zbroję.
Czuję, że ktoś chce mnie zabić. Nigdy, przenigdy przyszedłem tu, by zabić Rexara. Teraz kolej na ciebie, Rexar. Zginiesz tutaj i teraz.
Dlaczego zrobiłeś to, chłopcu? Ta sprawa dotyczyła tylko nas i nikogo innego.
Zrobiłem to z zemsty do ciebie.
Nic ci nie jest, Xelix.
Jest dobrze, mistrzu. Starałem się jak mogłem, ale wiem, że cię zawiodłem.
Wprawdzie nie ukończyłeś testu, nie zabiłeś Rexara, ale jestem z ciebie dumny. Masz prawo, by być moim adeptem.
Dziękuję, mistrzu. Naprawdę dziękuję.